Poziom mój, no to nie dorównasz mu Taki, taki chuj Jak nikt, noki zryły wam banie Ale nie tych taki włożone do U, u, weź ruch No to weź teraz, to weź, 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 weź poziom ten tu Porównaj do tego nie dosięga weź popiół Tu, bu, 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 zwieszam ja tu Kolejna kurwa wykopała grób Kolejny poziom, nie dosięga tego tu Ani tu, to, to nie sprzedano Później tu, łup To nie było trup Tak, to nie do dróg Taniu poziom twój, nie do równa tu Taki poziom tu, no to chyba zajebiście Ja zawsze tak spadam tu Bóg, buch bóg, buch, bóg buch, buch. Kiedy napierdalam tak z robi nas, Bóg, łup Nie jedna kurwa tutaj zmiesza nas z ruch Walała z nóg Nie, słuchaj tego tu Nie słuchaj tego tu Za Żaden poziom nie dorówna mu Nie dorówna tu Żaden kurwa tutaj tani chuj Taki strój, wiesz tu, taki chuj poziom mój będzie ciągł zawsze tu Taki kolejny to dobrze się kaskun Wiedzam tu, taki chuj, kładę znów Kolejna skór Jebała, człodę tobie tak prosto pod nogi znów. Jakby kolejona ta kurwa z rogą, od tym jest wagonem zapierdala, tobie wagonem znów. Łup, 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 wjeżdżam tu. Jak jakaś kurwa będzie chciała coś dopowiedzieć, dalej tu ja i tak ładę dalej. Dla na was tu. Up, tak jak chuj, wierzam do ust. Możesz tu postać mu taki, taki chuj. Taki, taki strój, ja na was łaki i tak tutaj zginę zjadam. Mów. Wypierdalaj z dróg, taki poziom będzie mieszał tu. Taki, taki chuj, taki, taki chuj, kładę, kładę, kładę na was. Yeah. Lejbele, kurwy, jebane i taki jebane cmele jebane, kurwy, klimaty, zajebały cienie, a ja tutaj biedę sobie tak codziennie. Więcej. Chcę tutaj brać swoje ręce, zabierdalam tutaj drogą, nie błędzę, nie sprzedaję siebie, a ty i tak kurwo skończysz pewnie najwyżej więzienie